Wiktoria nie kryła rozgoryczenia podczas ostatniego spotkania z Adamem, który, pomimo ciężkiej rozmowy, nie potrafił powstrzymać uśmiechu. Śmiejesz się. Skąd ten uśmiech? To nie jest na miejscu, wybuchła, gdy Adam próbował się tłumaczyć. Chciałem zmienić pracę i bałem się tego ryzyka. Nie byłem do końca szczery nawet wobec siebie. Myślałem, że muszę to zmusić do działania, mówił Adam, próbując wyjaśnić swoje motywy. Jednak jego słowa nie przyniosły Wiktorii ukojenia. Oskarżyła go o brak szczerości, który tak bardzo jej zaszkodził. Nie uważasz, że zasługiwałam na szczerość? Po co to wszystko? Mam do ciebie żal o brak szczerości. Nie chciałam wymuszać na tobie uczuć czy zmiany pracy. Mogłeś po prostu powiedzieć, że się pogubiłeś i nie jesteś pewny, denerwowała się Wiktoria. Adam, chociaż próbował bronić swojego zachowania, przyznał, na początku byłem szczery. Chciałem to spróbować. Może się mylę, może trzeba czasu, żeby to jakoś ocenić, zobaczyć siebie w tym. Rozmowa zakończyła się pożegnaniem, a Wiktoria życzyła Adamowi szczęścia na odchodne. Do kamery przyznała, że jej bardzo nie spodobało się zachowanie Adama. Boli mnie jego podejście do całej sytuacji. Takie obojętne. Mam wrażenie, że kpi z tego wszystkiego. W mediach społecznościowych wydarzenia te wywołały liczne komentarze. Widzowie Rolnik szuka żony byli zaskoczeni tym, co się wydarzyło między Wiktorią a Adamem. Wielu z nich mocno wspierało tę parę, a teraz czują żal wobec losów Wiktorii. Pojawiają się także pytania, czy Wiktoria skontaktuje się z Szymonem, którego wcześniej odrzuciła. Jak myślicie, czy Wiktoria zdecyduje się na ten krok? Czy to może być dla niej szansa na nowy początek? Jakie są wasze przemyślenia na ten temat? Jeśli chcecie śledzić dalsze losy uczestników, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i zostawić likea pod tym filmem.